Poszedł Włodzimierz ku Lachom i zajął grody ich, Przemyśl, Czerwień i inne grody, które są i do dziś dnia pod Rusią. To był rok dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy naszej ery. Wspomina się go w starym latopisie opisującym dzieje państwa ruskiego w najdawniejszych czasach, który jest jednocześnie pierwszym historycznym źródłem, w którym pojawia się nazwa Przemyśl. Od początku swojego istnienia Przemyśl był dużym centrum osadniczym, pełniącym strategiczną rolę w administracji, kulturze i handlu w swoim regionie. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym dziewiątym roku uzyskał prawa miejskie, by stać się w szesnastym i siedemnastym wieku jednym z najbogatszych miast w kraju i największym ośrodkiem miejskim pomiędzy Krakowem a Lwowem. Dwa wieki później Przemyśl swoją obecnością wzbogaciła rodzina wybitnego polskiego piłkarza, Józefa Kałuży. Józef Ignacy Kałuża był piłkarzem, trenerem, działaczem sportowym, dziennikarzem i nauczycielem. Uchodzi za jednego z najlepszych polskich zawodników lat dwudziestych dwudziestego wieku. Mistrz Polski sezonu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego i król strzelców tych rozgrywek, reprezentant Krakowa i Polski, olimpijczyk z Paryża z tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego, kapitan związkowy P Z P N, pod którego wodzą polska drużyna zajęła w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym czwarte miejsce na Igrzyskach Olimpijskich w Berlinie, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym po raz pierwszy w historii awansowała na Mistrzostwa Świata. To również żołnierz i wielki patriota. Pokrótce wyjaśniliśmy, kim był Józef Kałuża, chociaż pewnie fanom piłki nożnej przedstawiać go nie trzeba. Wróćmy jednak do jego korzeni. Do Przemyśla, do którego trzeba dojść, jak po nitce do kłębka. Początków znanego nam drzewa genealogicznego rodziny polskiego piłkarza szukać trzeba na Morawach, dziś czeskich, na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku leżących w granicach Austro-Węgier. Monarchia austriacka słynęła z mocno rozbudowanej, jak na tamte czasy, administracji. Dodatkowo powstała w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, z jej rozpadu Czechosłowacja nie została tak mocno nadgryziona zębem wojny jak Polska, w związku z czym spora część dokumentacji przetrwała po dziś dzień. Jednym z podstawowych archiwów, jaki trzeba było przeszukać w tropieniu rodziny Józefa, były spisy ludności.
Spis, o którym mowa, w Austro-Węgrzech w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym był pierwszą nowoczesną dokumentacją tego typu w monarchii Habsburgów. Po inauguracyjnym zbiorze danych kontynuowano je co dekadę, od tysiąc osiemset osiemdziesiątego roku. Trzeci spis przynosi nam potwierdzenie, że rodzina Józefa, wtedy jeszcze nienarodzonego, przybyła do Przemyśla ze wspomnianego regionu. Według dokumentów zachowanych w Archiwum Ziemi w Opawie i Państwowego Archiwum Okręgowego w Ołomuńcu w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym Andreas Kaluza i jego żona Magdalena wraz z dwójką synów, Romualdem, wówczas trzyletnim, i Hugonem, który był na świecie od roku, mieszkali na ulicy Franciszka Józefa, dokładnie Franz Josef Strasse, w Ołomuńcu, w mieszkaniach oznaczonych numerami trzysta osiemdziesiąt jeden do trzysta osiemdziesiąt dwa. Papiery, o których mowa, przynoszą także odpowiedź na ważne pytanie, jakie do tej pory było hipotezą, także w filmie Legenda wiecznie żywa, który zrealizowaliśmy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Czy ojciec Józefa, Andrzej, faktycznie był żołnierzem? Paweł Gaszyński, polski dokumentalista futbolu, badając życie naszego głównego bohatera, sugerował, że częste zmiany miejsca zamieszkania Kałużów mogły mieć związek właśnie z karierą zawodową żywiciela rodziny. Jednak spisy z kolejnych lat przeczyły tej tezie, lub może inaczej, nie zdawały się jej potwierdzać. Spis ludności z ostatniej dekady dziewiętnastego wieku zdaje się jednak te wątpliwości rozwiewać. Przy danych Andrzeja widnieje bowiem tytuł Feldwebel. Wspomniany stopień używany był dawniej zarówno w wojsku niemieckim, jak i polskim, a od reform Piotra Pierwszego także w armii rosyjskiej. Co jeszcze wiemy o ówczesnej rodzinie Józefa Kałuży? Jego najstarszy brat, Romuald, urodził się jedenastego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku w miejscowości Mährisch Schönberg, dziś Szumperk, na Morawach, w dzisiejszych Czechach. Hugo z kolei przyszedł na świat dwudziestego siódmego kwietnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku już w Ołomuńcu, również włączonego w teraźniejszości w obręb naszych południowych sąsiadów. Jego matka urodziła się osiemnastego lipca tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego roku w podtarnowskich Ryglicach w familii Peterów. O ojcu wiemy niewiele, ponieważ jego rubryki spisowe pozostają w tym zakresie puste. Z metryki chrztu jednego z dzieci mamy jednak dane jego taty. Dziadek Józka z tej strony miał na imię Franciszek.
Józef drugi Habsburg, z łaski Bożej cesarz rzymski, król Niemiec, Węgier, Czech, Dalmacji, Chorwacji, Slawonii, Galicji i Lodomerii, arcyksiążę Austrii, książę Burgundii i Lotaryngii, dążył podczas swojego panowania do budowy zwartej monarchii z jednolitym językiem, administracją i systemem podatkowym. To właśnie jego działania doprowadziły w tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku do założenia miasta Podgórze. Miasteczko to do drugiej połowy dziewiętnastego wieku rozwijało się w umiarkowanym tempie, jednak proces ten znacznie przyspieszył w okresie autonomii galicyjskiej. Z małego ośrodka Podgórze na początku dwudziestego wieku stało się niespełna dwudziestopięciotysięcznym miastem, zaliczając się dzięki temu do pierwszej trzydziestki największych miast Galicji. To właśnie tutaj zlokalizowano dziesięć procent wszystkich ówczesnych zakładów przemysłowych wokół Krakowa, co nadało temu miejscu przydomek Galicyjskiej Ameryki, nawiązującego do prędkości, z jaką rozwijał się ów teren. Społeczność tworzyli tutaj, prócz Polaków, także Żydzi, Niemcy, Austriacy, a nawet Węgrzy i Bułgarzy. Wszyscy mogli liczyć tutaj na szereg przywilejów. Panowała wolność osiedlania się bez względu na praktykowany zawód czy wyznawaną religię. Osadnicy mogli liczyć na bezpłatną dziedziczoną parcelę pod budowę nieruchomości, pomoc finansową przy budowie domu, a na najbardziej zaradnych czekały zwolnienia z monarszych podatków i bezzwrotne pożyczki z miejskiej kasy na uruchomienie własnej działalności. To było przyjazne miejsce dla przybyszów, emigrantów, chcących zacząć budowę swojej przyszłości od postawienia solidnych fundamentów. Nie dziwi zatem, że to właśnie tutaj po dziesięciu latach odnalazła się rodzina Kałużów. Jednak zanim do tego doszło, dekada pomiędzy spisami ludności w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym i tysiąc dziewięćsetnym była dla nich niezwykle intensywna. Jeszcze w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, gdy rodził się kolejny z jego braci, Edward, wciąż obecni byli w Ołomuńcu. Dwa lata później, w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim, czwarty syn Magdaleny i Andrzeja urodził się już we Lwowie. W ciągu trzech najbliższych lat, będąca na świecie piątka, musiała spakować się po raz kolejny, bowiem jedenastego lutego tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Przemyślu na świat przyszedł Józef Ignacy Kałuża, chłopak, który wiele lat później zostanie legendą Cracovii, legendą wiecznie żywą.
Przez lata o obecności Kałuży i jego rodziny w Przemyślu nie wiedziano praktycznie nic. Sami, jako autorzy scenariusza do filmu o Józefie, wielokrotnie podejmowaliśmy próby ustalenia faktów i potwierdzenia pewnych hipotez. Badania nad historią mają to do siebie, że jednego dnia masz na osi czasu białą plamę, by następnego móc odtworzyć przebieg zdarzeń po odkryciu nowych źródeł. Tak było zaledwie dwa miesiące po premierze naszego filmu, gdzie wydawałoby się zrobiliśmy najszerszy możliwy w tamtym czasie research. Echo Przemyskie, wychodzący w czwartki i niedzielę organ Stronnictwa Katolicko-Narodowego. Numer z szóstego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku na trzeciej stronie pożółkłej dziś gazety przynosi tragiczną informację. Andrzej Kałuża, C K, woźny przy magazynie tytoniowym w Przemyślu, zmarł nagle w piątek czwartego bieżącego miesiąca na udar sercowy. C K jest skrótem od niemieckiego K U K, czyli Kaiserlich und Königlich, to jest słów cesarski i królewski. Zwrot ten pochodził od tytułu władcy Austro-Węgier, będącego jednocześnie cesarzem Austrii i królem Węgier. W przypadku wspólnych instytucji obu państw, w tym między innymi Ministerstwa Wojny, stosowany był skrót zapisywany po polsku w formie C i K, będącej dosłownym tłumaczeniem z niemieckiego K U K. Ta krótka notatka staje się dla nas w dwa tysiące dwudziestym piątym roku świętym Graalem. Wyjaśnia bowiem tajemniczy wpis Magdaleny w spisie ludności Podgórza z roku tysiąc dziewięćsetnego, gdzie w rubryce Zawód główny umieściła informację, że jest emerytką, wdową po woźnym w fabryce tytoniu. Przy produkcji filmu zastanawialiśmy się, dlaczego żona żołnierza umieściła w dokumentach taki właśnie wpis. Myśleliśmy, że może coś ukrywała, nie chciała zdradzić profesji swojego męża. Tymczasem okazuje się, że ów adnotacja nie miała żadnego drugiego dna. Trzeba więc tutaj zadać kolejne pytanie. Co podoficer austriackiej armii robił na stanowisku woźnego w fabryce tytoniu? Czy był już wtedy na wojskowej emeryturze? Na tę chwilę nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć na to pytanie, chociaż podejmowaliśmy próby odszukania dokumentów austriackiej armii z tamtych lat. To było dobre miejsce do mieszkania. Tutaj, a nie w Krakowie, otwarto pierwszą elektrownię miejską w okolicy, która zaopatrywała w prąd ulice, zakłady przemysłowe, urzędy, szpitale, plac targowy, ale i zwykłe domy. Podgórze od stolicy Małopolski odróżniało się szerszą ordynacją wyborczą i niższymi podatkami, a samo społeczeństwo było otwarte i tolerancyjne.
Miasto czekało na przyjezdnych. Gdy na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku Ebenezer Howard, brytyjski planista i urbanista, zachwycał się w Londynie ideą miastogrodów, w których centrum miało stanowić obszerny park, w Podgórzu taki teren można było odwiedzać już od dłuższego czasu. Właśnie dlatego tutejsze społeczeństwo nie paliło się do połączenia z Krakowem. Jednak ekspansja starszego sąsiada, który po kolei wchłaniał okoliczne gminy i zwiększające się zadłużenie po tragicznej powodzi z początku stulecia, sprawiło, że coraz przychylniej spoglądano tutaj na drugą stronę rzeki. Juliusz Leo, ówczesny prezydent Krakowa, łechtał ego Podgórzan, określając ich miasto jako perłę w pierścieniu gmin otaczających. Zaloty te skończyły się w roku tysiąc dziewięćset piętnastym, gdy rajcy z obu stron Wisły podjęli uchwałę o przyłączeniu wolnego i królewskiego miasta Podgórza do stołecznego królewskiego miasta Krakowa, stając się wówczas jego kolejną dzielnicą katastralną. Józek był już wtedy pełnoletni, jednak w dorosłość wkraczał w innym miejscu. Kolejny raz z pomocą przychodzi nam spis ludności, tym razem ten wykonany w roku tysiąc dziewięćset dziesiątym. Między dzisiejszym brzegiem Rudawy, za którą zaczynała się wieś Zwierzyniec, a obecną Aleją Krasińskiego oraz między Wisłą a obecną Aleją trzeciego Maja znaleźć można było półwsie Zwierzynieckie. Obszar ten, rok przed rzeczonym spisem, włączony został do Krakowa jako jego dzielnica katastralna. To właśnie tutaj znajdują się dzisiaj Błonia czy Stadion Cracovii. Obecność Kałużów w tej lokalizacji chwilę przed tym, jak Józef pierwszy raz pokazał się piłkarzom Pasów, wyjaśnia wątpliwości jego zmiany barw klubowych. Ciężko było bowiem uwierzyć, że piętnastoletni chłopak regularnie pokonywałby trasę w te strony z Podgórza, by móc zagrać w piłkę. Do tej pory wydawało się bowiem, że to właśnie w tamtym rejonie jego rodzina mieszkała przez większość jego życia. Odnalezione dokumenty pokazują jednak, że wędrówka była im nieobca. Przemyśl był głęboką prowincją, ojciec był ciekawy świata, a wtedy naszym pępkiem świata był Kraków. Tata chciał się wyrwać i zasmakować innego życia. Każdy do dziś, kto zmienia miejsce zamieszkania, chce polepszyć swój byt. Nie inaczej było w tym przypadku, wyjaśniała po latach córka Józefa Irena. Chociaż wszystkie zagadki nie zostały rozwikłane, to w tej układance udało nam się odnaleźć wiele nowych puzli, które swoim kształtem zaczęły przypominać wizerunek piłkarza. To jednak opowieść na inny odcinek.